Dzień dobry Państwu, kłaniam się, Maciej Dobrzański, to jest program Prudnik na szybko. Tym samym zapraszam Państwa na najbardziej aktualne informacje z ziemi prudnickiej. A mogę dla Państwa ten program przygotowywać, ponieważ mam wspaniałych partnerów.
Partnerem programu jest Centrum Budowlane Dambud Damian Suszczyński, oferujące wysokiej jakości materiały budowlane. Zakupy także w sieci na salon budowlany dambud kropka p l. Partnerem programu jest Szkoła Językowa Oxford School. Zapisz się i zdaj egzamin Cambridge. Partnerem programu jest firma Morawiec Paliwa, oleje od polskich dystrybutorów. Najwyższa jakość. Partnerem programu jest Dachstal, profesjonalne pokrycia dachowe, gwarancja fachowego doradztwa, współpraca z najlepszymi producentami. Prudnik, ulica Morcinka jeden A.
Dzisiejszy program zaczynamy od informacji o pożarze. Wielu mieszkańców Prudnika dzisiaj rano zauważyło na horyzoncie słup dymu. Jak się okazało, był to pożar w jednym z pomieszczeń firmy, która produkuje materace przy ulicy Meblarskiej. Na miejsce zadysponowano aż jedenaście zastępów straży pożarnej, co przekłada się na liczbę czterdziestu pięciu pracujących tam strażaków.
W tym momencie widzimy tylko zadymienie. Zadymienie jest cały czas, ponieważ kondygnacja dolna, czyli parter, nie ma ognia, nie ma zadymienia, wszystko jest już powiedzmy przez nas zlokalizowane. Natomiast nadbudówka, tam gdzie znajdują się trociny i takie pianki do produkcji tych materacy, nadal, nadal się dymią, nadal tam gdzieś się żarzy, dlatego nasze działania jeszcze będą sporo trwały, żeby to wszystko, no, żeby z tym zrobić porządek.
Jak się dowiedzieliśmy, na razie nie jest znana przyczyna tego pożaru, a straż poinformowali świadkowie tego wydarzenia. A teraz informacja, co prawda nie z Prudnika, bo z pobliskich Głuchołaz, ale postanowiłem ją Państwu przedstawić, ponieważ mówią o niej dzisiaj media w całej Polsce, no a Głuchołazy to nasz bardzo bliski sąsiad. W czasie dekorowania choinek w kościele parafialnym w Głuchołazach zauważono naruszony, prawdopodobnie przez wrześniową powódź, fragment posadzki kościelnej. Gdy go odkryto, oczom tych osób ukazała się tajemnicza przestrzeń, którą dziś typuje się na nieznaną do tej pory kryptę.
Kiedy już tutaj panowie podeszli, no to usunęli tą płytkę, y, która się tak bardziej ruszała. No i y, ujawniła się ta dziura. No, kiedy tu już y, byłem, no to już próbowaliśmy tam zobaczyć, co to, co to jest. Y, y, Na miejscu też po jakimś czasie też i przyszedł i pan burmistrz, pan wiceburmistrz, y, jeden z miejscowych inżynierów także, y, żeby tutaj ocenić sytuację, na ile to jest bezpieczne. No ufam też, że jeśli będą prowadzone prace badawcze tutaj, Co też w jakiejś mierze zrozumiałe, że nie będzie to kolidowało z życiem religijnym parafii.
Najciekawsze w tym całym wydarzeniu jest to, że do tej pory nikt nie przypuszczał, by takie pomieszczenie mogło się w tym miejscu znajdować. Miałem okazję rozmawiać już na ten temat z opolskim konserwatorem zabytków. Jak mi on przekazał, bardzo możliwe, że jest to właśnie krypta lub też jakieś inne nieznane pomieszczenie z szesnastego lub siedemnastego wieku. Natomiast na dzisiaj eksperci, jak i sam konserwator wolą nie wypowiadać się szerzej na ten temat, ponieważ prawdę o tym tajemniczym miejscu poznamy dopiero, gdy zostaną tam przeprowadzone badania zarówno historyczne, jak i archeologiczne. Te badania planowane są już na najbliższy poniedziałek. Natomiast bardzo możliwe, że mała ilość wody w kościele w czasie powodzi we wrześniu była spowodowana właśnie tym, że ta woda po prostu znalazła swoje ujście w tych tajemniczych pomieszczeniach. Dodajmy tutaj, że kościół w Głuchołazach powstał w trzynastym wieku, przebudowywany był w okresie baroku, jak również zmiany w jego wyglądzie miały miejsce w wieku dziewiętnastym i dwudziestym i tym bardziej te fakty sprawiają, że na razie ciężko określić, co właściwie tam odkryto. Gmina Prudnik chce pozyskać środki na budowę bloku mieszkalnego dla osób poszkodowanych w powodzi. Taką możliwość daje specustawa powodziowa, a finansowe wsparcie państwa na takie projekty wynosi aż sto procent kosztów budowy. Lokalizacja tego budynku jest już znana, gdyż wcześniej był tam planowany budynek w ramach prudnickiego T B S u. Jest to skrzyżowanie ulic Frankla i Skowrońskiego. Widząc, że potrzeba chwili jest inna, zmieniamy finalnych odbiorców tego obiektu. Na tę chwilę to będzie inwestycja gminy realizowana przez T B S. Chcemy, aby powstał tam nowy budynek z tymi wszystkimi udogodnieniami i warunkami, które dzisiaj obowiązują. Tak powiedział burmistrz Prudnika Grzegorz Zawiślak w wywiadzie dla Radia Opole. Wniosek na budowę gmina Prudnik ma zamiar złożyć w Banku Gospodarstwa Krajowego. Budowa miałaby ruszyć na wiosnę. Szacowany koszt budowy budynku szesnastolokalowego to około osiem i pół miliona złotych. Bardzo więc możliwe, że na wiosnę przyszłego roku w tej okolicy będą prowadzone aż dwie budowy. Ta, o której mówimy dzisiaj, oraz ta, o której wspominaliśmy już wcześniej, a którą zapowiada prywatny inwestor, który również zamierza tam budować budynki mieszkalne. A teraz ważna informacja z prudnickiego magistratu. Z dniem pierwszego stycznia ulega likwidacji kasa Urzędu Miejskiego w Prudniku. Jak informuje gmina, wpłaty z tytułu podatków, opłaty innych należności będzie można uiszczać bezgotówkowo, przelewem na rachunki bankowe gminy Prudnik lub na indywidualne rachunki bankowe, gotówkowo w kasach Banku Spółdzielczego w Prudniku, bez dodatkowych opłat i prowizji oraz gotówkowo wyłącznie z tytułu podatków u wyznaczonych inkasentów na terenie sołectw gminy Prudnik na dotychczasowych zasadach. Prudnicki O P S i gmina informują, że w tempie błyskawicznym znika jedzenie, które Państwo przekazujecie do tak zwanej lodówki społecznej, która znajduje się przy ulicy Traugutta. Dlatego też wielka prośba do Was, jeżeli pozostały Wam jeszcze jakieś pokarmy, jakieś potrawy ze świąt, Wy nie będziecie ich już jedli, to zanieście je właśnie do tej lodówki społecznej. I jak widać, jest na to bardzo duże zapotrzebowanie.
A teraz informacja kulturalna, zwłaszcza dla tych, którzy są koneserami pocztówek przedstawiających dawny przedwojenny Prudnik. Muzeum Ziemi Prudnickiej informuje, że w jego cyfrowej wersji, czyli na stronie wok cztery u kropka e u, pojawiły się nowe eksponaty. To udostępniona online kolekcja trzystu trzydziestu sześciu kart pocztowych z Prudnika i okolic. One przedstawiają widoki Prudnika przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, ale również kilka kart okolicznościowych związanych z wydarzeniami w mieście. Tam Państwo możecie zobaczyć. Przypomnijmy, że muzeum zakupiło te karty pocztowe od prywatnej kolekcjonerki. Dokładny link do obejrzenia tych fantastycznych, moim przynajmniej zdaniem, pocztówek znajdziecie Państwo na fanpage'u Muzeum Ziemi Prudnickiej na Facebooku w jednym z postów piątkowych. Chciałbym Państwa po raz kolejny zaprosić do obejrzenia mojego najnowszego podcastu. Tym razem e, nagrałem film, który dotyczy historii jednego z najbardziej tajemniczych miejsc na ziemi prudnickiej, a mianowicie Kaplicznej Góry, znanej inaczej, czy też no, pewnie bardziej jest to popularna nazwa jako Stary, tudzież Zburzony Klasztorek. E, To miejsce naprawdę inspirujące i jego historię poznacie, oglądając właśnie mój najnowszy podcast. Można go już zobaczyć zarówno na fanpage'u Prudnik dwadzieścia cztery, jak i na naszym kanale na YouTube, do czego serdecznie zachęcam, bo już niemal dziesięć tysięcy osób to zrobiło. Proszę Państwa, dzisiejsze nagranie jest tak naprawdę nagraniem już przed noworocznym. Chciałbym Państwu bardzo serdecznie życzyć, aby ten nowy rok był dla Państwa bardzo udany, byście spełnili swoje plany zarówno na gruncie zawodowym, jak i oczywiście osobistym. A ja z Państwem w programie Prudnik na szybko widzę się już w najbliższą niedzielę i tak się składa, że będzie to już nowy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, bo będzie to piątego stycznia. Zachęcam, zapraszam, już się do tego programu przygotowuję. Pozdrawiam serdecznie, Maciej Dobrzański.
Partnerem programu jest Centrum Budowlane Dambud Damian Suszczyński, oferujące wysokiej jakości materiały budowlane. Zakupy także w sieci na salon budowlany dambud kropka p l. Partnerem programu jest szkoła językowa Oxford School. Zapisz się i zdaj egzamin Cambridge. Partnerem programu jest firma Morawiec Paliwa, oleje od polskich dystrybutorów. Najwyższa jakość. Partnerem programu jest Dachstal, profesjonalne pokrycia dachowe, gwarancja fachowego doradztwa, współpraca z najlepszymi producentami. Prudnik, ulica Morcinka jeden A.